Witam kochani, dzisiaj Wam przedstawię, opiszę, opowiem o tym, jak naprawiać nieszczęsne głowice, tudzież inne pęknięcia w filtrach tego typu. Tutaj na prezentacji jest głowica Aquaela Multikani osiemset. W tym miejscu, kamera pokaże zbliżenie, jest moja łata, łata klejona. Dokładnie ją tutaj widać. W tym miejscu ta głowica zawsze pęka. Mam już drugą głowicę, zawsze pęka w tym samym miejscu. Głowica pęka również tam pod tym, gdzie te kółeczko tej, tej głowicy wyciąganej się rusza, oraz pęka nam jeszcze tutaj w tym miejscu, w dwóch bądź w trzech miejscach. To jest wada tej głowicy i naprężeń, czy wynikających Bóg wie z czego, czy z, z... Aha, jeszcze pęka tu i tu. Czyli jest sześć miejsc, w których ta głowica potrafi pęknąć. Jak przebiegał proces? Akurat w tym, w tym momencie ta głowica pękła tylko w tym jednym miejscu i mogłem ją sobie zaślepić, zaślepić, zakleić. Czyli jak się to odbywa? Jak głowica nam pęknie, to lutownicą grzejemy element pęknięty z jednej i z drugiej strony. Część z tego plastiku nam już się zatopi. Później nadmiar tego plastiku, który nam wyjdzie od lutownicy, bierzemy, usuwamy nożykiem dowolnie i następnie, tutaj kamera poproszona jest niżej o pokazanie, następnie tą powstałą szczelinę wypełniłem tym klejem Patex. To jest ten klej, na którym mm, można się podwieszać do góry nogami, butami, jest faktycznie skuteczny. Tego kleju używamy po to, aby mikro pęknięcia zostały przez ten klej zaślepione. Jak tym klejem to zakleimy, czekamy, najważniejsza rzecz, dotąd aż ten klej wyschnie. Tu nie ma żadnej prowizorki, żadnego szybkiego działania, bo to nam się w konsekwencji mści na tym, że dane połączenie jest nietrwałe i prędzej pod wpływem ciśnienia wody nam się ponownie rozszczelni, a tego nie chcemy. Tym elementem, jak już zaaplikujemy i on nam wyschnie, on na powierzchni plastiku tej głowicy stworzy nam taką no, białą po prostu plamę. Ani tego nie szlifujemy, ani tego nie usuwamy, czekamy, aż nam wyschnie. Jak nam to wyschnie, to później użyłem drugiego kleju. Drugiego kleju użyłem. Jest to ten klej, jest to klej do P C V.
Firma Bisan, profesjonalne materiały dla instalacji sanitarnych. Tak tutaj na tym piszę. I ten klej do, jest, ma zastosowanie do klejenia elementów w instalacjach sanitarnych, systemach rynnowych z P C V i C P V C. Ja go używałem do klejenia, do klejenia rur kanalizacyjnych, jak robiłem kanalizację, i postanowiłem go wykorzystać do przyklejenia tego tutaj plastiku. Podstawową zaletą tego kleju jest to, że on nam rozpuszcza elementy klejone. Czyli jak już mieliśmy tym sklejone, to nam wyschło po tym pateksie. Użyłem tego niebieskiego. Jest jeszcze chyba czerwony i żółty. Ja użyłem niebieskiego. Sprawdziło się, działa. E, następnie zasmarowałem tym klejem e, dwa razy. Pierwsza warstwa poszła jako warstwa wypełniająca tą lukę, którą nam zrobiła lutownica w elemencie i takie się tutaj zrobiły wypusty, więc zasmarowaliśmy to i najważniejsza rzecz, czekamy aż wyschnie. Czekamy aż wyschnie. Później poszła druga warstwa tego kleju po tym okresie wyschnięcia. Nie pamiętam, ile tutaj producent nam mówił. Yy, instalacje kanalizacyjne, pełne parametry połączenia klej uzyskuje. Instalacje kanalizacyjne jedna godzina, a instalacje ciśnieniowe dwadzieścia cztery godziny. To jest cholernie ważna rzecz. Czyli kleje, sam proces klejenia tej głowicy trwa dwa trzy dni. Czyli przez dwa trzy dni macie wyłączony filtr, ale w efekcie macie głowicę sklejoną profesjonalnie i sklejoną w sposób hermetyczny. Świadczy o tym tutaj to połączenie, kamera pokaże na to połączenie tutaj. Działa, nic nie przecieka, ten filtr już pracuje od, od czasu, jak była pierwsza prezentacja wrzucona na YouTube'a z tym filmem. Od tego czasu, jak tam opowiadałem o wadach i zaletach tego filtru, to cały czas działa, nic się z tym nie dzieje. W przypadku klejenia elementów plastikowych, czy głowic, czy elementów tych pojemnikowych, najważniejsza rzecz, tu pośpiech działa na naszą niekorzyść. Kleimy, czekamy tyle, ile producent napisał, że nie ma żadnej prowizorki pośpiechu. Oczywiście ja taki pośpiech na początku zrobiłem i ten element kleiłem dwa razy, no bo mówię, po co będę czekał, pod, po, podgrzeję tą suszarką czy tam opalarką i przyspieszę proces schnięcia. Guzik, prawda, to nic nie działa. To musi odczekać dwadzieścia cztery godziny. Ten element musi odczekać po to, aby on prawidłowo związał. Szczelina wygląda w ten sposób, ta spoina, tu kamera chce zrobić zbliżenie, ja tutaj Wam postaram się podświetlić maksymalnie. W ten sposób to wygląda.
Ten filtr swoje wady z tą głowicą ma, a ja Wam pokazałem, jak można pewne wady korygować i pewne wady zaradzić. Później Wam jeszcze pokażę inny film, materiał nakręcę, jak w których miejscach dokładnie popękała ta głowica na podstawie tej wcześniejszej, ale to już będzie osobny materiał. To tyle, dzięki.